W Alpach, w Szarnic, 20 gdzieś 3 lata temu jestem na zastępstwie, blisko Garmisch-Partenkirchen. W górach spotykam staruszka kapłana Niemca. Rozwiązuje się rozmowa i ten zaczyna mówić, jakie robili reformy. Ja mam wtedy 3 lata kapłaństwa, tam słucham, po soborze, ile to było walki. Księże, nie wiesz, ile było u nas walki z komunią na stojąco na rękę. Jak my ludzi wrzucali z kościoła. <laughs> Czyli była tam ogromna opozycja, gdzie tego nikt nie pokazuje. W tym roku obchodzą stulecie urodzin kardynała Döpfnera. I że Niemcy zawdzięczają jemu wiarę. Jaką wiarę? Nikt, różnorakie wykłady, mają spotkania, ale nikt nie mówi, że kardynał Döpfner przyszedł z czyśćca do rodziny z upalonymi rękami za to, że pozwolił rozdawać komunię świętą na rękę. Siedzi w czyśćcu i grzeje ławę. Nikt nie mówi, że rodzina przejęta tym zdarzeniem się wybudowała kaplicę u siebie w ogrodzie i od biskupa tam ma pozwolenie na Sanctissimum i tam się spotyka grupa modlitewna i się modlą non-stop za kardynała Döpfnera. Tego w żadnym wykładzie nie powiedzą. Tylko będą mówili w tej godzinie Kościoła. Dodać, w tej godzinie śmierci Kościoła. Rozumiem.
Jak wam coś powiem, to za chwilę zawrzeją. Znowu będą spinali ostrogi na swoich koniach. W latach 60., 70. duchowym przywódcą w Niemczech był kardynał Döpfner. On to wprowadził, na jego rozkaz wprowadzono komunię świętą na rękę. Dziś możecie jechać do Niemiec, szukać rodziny kardynała Döpfnera, bo to przyszedł z otchłani czyśćca, błaga o modlitwę i bardzo cierpi. Rodzina w swoich ogrodach wybudowała kaplicę, mają tam kapłana, powstała grupa modlitewna i modlą się non-stop za kapłanów i za swojego wujka i krewniaka. Wielkie nieposłuszeństwo względem Boga, względem Kościoła sprawiło, że kardynał zmarły Döpfner przyszedł do krewnych, objawił się, powiedział, jak cierpi i za co. Nasi rycerze mają kontakt z tą grupą. Cisza na eterze.